W życiu tak bywa, że człowiek podejmuje bardzo trudne decyzje, ale odwaga w człowieku jest chyba ważnym takim elementem, który składa się na całą rzeczywistość. I właśnie tą odważną decyzję i tą determinację podjąłem ja, żeby tą placówkę stworzyć, żeby to miejsce było przyjaznym miejscem dla osób potrzebujących, seniorów, osób starszych, dzieci. Dobrze wiecie, jak trudno jest budować, a trudno jest pozyskiwać środki finansowe na takie inwestycje, ale ja nie bałem się tego wyzwania, nie bałem się tego, żeby podjąć taką odważną decyzję i mimo tego, że w 2011 roku musieliśmy wstrzymać te prace budowlane, dlatego że zabrakło tych środków finansowych, to dzisiaj jestem tak zdeterminowany, że kiedy pojawiła się ta iskierka i dostaliśmy dofinansowanie z Urzędu Marszałkowskiego, z programu rewitalizacji, chcę, aby ta placówka jak najszybciej powstała.
Te same dłonie, które człowiek wówczas dopiero otwiera, gdy nasycone są trudem.
Weszliśmy do środka, jesteśmy teraz w pomieszczeniu, które będzie najważniejszym miejscem tego obiektu. To tutaj będzie kaplica. Tutaj będzie to miejsce, kiedy każdy, kto wejdzie, poczuje szczególną przestrzeń modlitwy, tu będzie mógł naładować swoje akumulatory, tu będzie mógł wzmocnić się duchowo, tutaj będzie sprawowana Eucharystia i z tego miejsca będzie biło serce na ten cały budynek. Moi kochani, dotarliśmy do miejsca, gdzie będzie odbywała się rehabilitacja, a więc wszystkie osoby, które tutaj trafią do tych pomieszczeń, będą mogły skorzystać z tych wspaniałych urządzeń, których tutaj jeszcze dzisiaj nie ma, ale już niedługo, już w sierpniu, we wrześniu one się pojawią. Dzisiaj widzimy jeszcze gołe ściany, ale wyobraźcie sobie, że tutaj już za parę miesięcy będzie pięknie, będzie miło, będzie ciepło, będą wspaniałe urządzenia, bieżnie, rowery, orbitreki, różnego rodzaju inny sprzęt, który posłuży po to, aby ci ludzie, którzy czują jakąś niepełnosprawność, jakiś dyskomfort, będą mogli poprawić swoje zdrowie, poprawić swoją aktywność i chcielibyśmy, ja chcę, bardzo jestem do tego zdeterminowany, żeby to miejsce stało się takim przyjaznym miejscem dla tych wszystkich, którzy potrzebują pomocy, potrzebują wsparcia, ale potrzebują też, aby być cały czas aktywnymi w życiu. Ważnym elementem tego działu, tych pomieszczeń jest to, abyśmy również stworzyli przestrzeń dla personelu, a więc tutaj również będą gabinety dla lekarzy, dla pielęgniarek, dla rehabilitantów.
aby stworzyć takie warunki, żeby była tak przestrzeń komfortowej pracy, aby była możliwość dobrego zajęcia się pacjentem, rozmowy z nim, stworzenia takiej przestrzeni, takiego warsztatu, aby każdy pacjent, każdy, który tutaj trafi, miał taki komfort, że przyszedł, przybył do miejsca, gdzie będzie dobrze obsłużony. Jak słyszycie, trwają prace, a więc non-stop od samego rana do późnych godzin wieczornych pracownicy, budowlańcy budują, murują, kładą kable, kładą różnego rodzaju instalacje. I z poziomu parteru teraz udajemy się na pierwsze piętro. Ja idę schodami, ale w tym miejscu jest już skonstruowany szyb windowy. Po co? Po to, żeby nasi podopieczni, którzy będą również osobami niepełnosprawnymi, mogli bez problemu, bez żadnych barier architektonicznych udać się również na pierwsze piętro. A na pierwszym piętrze, moi kochani, będą różnego rodzaju gabinety służące do psychoterapii, do różnych spotkań grupowych. Będą odbywały się różnego rodzaju porady dla osób, które są w różnych kryzysach, które przeżywają różne frustracje, ale są też może znerwicowane, mają jakieś kompleksy, mają różnego rodzaju nałogi. I ta przestrzeń będzie służyła temu, aby stworzyć dla nich takie miejsce do tego, żeby mogli spotkać się z psychologiem, z psychoterapeutą. Jak widzicie, nie kłamałem, prace trwają. Za moimi plecami pan tynkuje pomieszczenie, które będzie jednym z najmniejszych pomieszczeń tego budynku. Cały budynek ma 640 metrów kwadratowych powierzchni, a więc wyobraźmy sobie, jak wiele jeszcze pracy pozostało, tynkowania, malowania, wyposażania w różne instalacje sanitarne, elektryczne, a więc przed nami jeszcze bardzo dużo pracy. Wolontariat w Caritas to jest ta przestrzeń pracy, aktywności młodych ludzi, która służy pomocą drugiemu człowiekowi, człowiekowi w potrzebie. I teraz jesteśmy w tym miejscu, gdzie wolontariusze będą mieli swoją salę do spotkań, będą mieli swoje zaplecze socjalne, będą mieli takie miejsce, gdzie będą mogli zawsze przyjść, dobrze się tutaj czuć, rozmawiać i tworzyć różnego rodzaju programy pomocowe dla potrzebujących.
Jesteśmy teraz w pomieszczeniu, które już jest prawie wykończone. Już widać, aby tylko dotknąć i będzie tutaj już piękny gabinet psychologiczny. Udało się to zrobić dzięki darczyńcy, który przekazał nam płyty karton gips. Część jeszcze tych płyt jest niewykorzystanych, ale na pewno będą położone w innych pomieszczeniach i jestem przekonany, że dzięki takim darczyńcom, ale też i innym, których pozyskamy w najbliższym czasie, uda nam się bardzo szybko ten budynek wykończyć i te prace niezbędne sfinalizować.
Gdy nas krzywdzą ci, których uważaliśmy za przyjaciół.
Moi drodzy, już niedługo z tego okna będą wyglądały uśmiechnięte twarzy dzieci, które przyjdą do świetlicy. Będą wyglądały zadowolone twarze wolontariuszy, którzy będą mieli miejsce do tego, aby się spotkać. A ja dzisiaj proszę Was, abyśmy wspólnie stworzyli drużynę ludzi, którzy mają w sobie Caritas. Ja ciężkiej pracy się nie boję. Tak jak wiele lat temu, tak i dzisiaj jestem zdeterminowany, aby ta inwestycja została ukończona jak najszybciej. Ale sam nie poradzę sobie i potrzebuję dzisiaj Twojej pomocy.
Gdy krzywdzimy tych. Jeśli Bóg jest miłością,
Jeśli Bóg jest naszym celem, to musimy sobie odpowiedzieć na pytanie,
co to znaczy miłość?
Co to znaczy miłość?
Co to znaczy miłość?
Co to znaczy? Co to znaczy miłość?
Miłość, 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 miłość.